siedemnastego września. W teraźniejszości całkowicie kocham siebie. Wielu z nas pochodzi z dysfunkcyjnych domów. Mamy wiele negatywnych uczuć odnośnie tego, kim jesteśmy i naszej relacji z życiem. Nasze dzieciństwo mogło być pełne krzywd, a może te krzywdy ciągną się w dorosłym życiu. Gdy poznajemy strach i krzywdy, to często, gdy dorastamy, powtarzamy te doświadczenia. Możemy być dla siebie surowi, interpretując brak miłości i uczuć jako to, że jesteśmy źli i zasługujemy na krzywdzenie. Musimy zdać sobie sprawę, że mamy moc, aby zmienić wszystko. Wszystkie wydarzenia, których doświadczyliśmy w ciągu życia, aż do teraz zostały utworzone przez nasze myśli i przekonania z przeszłości. Nie chcemy patrzeć ze wstydem na nasze życie. Chcemy patrzeć w przeszłość jako część bogactwa i pełni życia. Bez bogactwa i pełni nie byłoby nas dzisiaj tutaj. Nie ma powodu, aby się karać, ponieważ nie wykonalibyśmy tego lepiej. Zrobiliśmy wszystko najlepiej, jak umieliśmy. Często żyliśmy w okropnych warunkach. Możemy teraz z miłością uwolnić przeszłość i czuć wdzięczność, że doprowadziła nas do nowej świadomości.